Przyszedł, żeby mnie pocieszyć. Martwi się. Może źle to zrobił, ale... mną nie chciałabyś gadać. Jasne. Tylko on tak bardzo chce robić piwo. Ten ryj nic mu nie Co zrobiłaś to zastrzyk. strzał? Weterynarz go go Mam kilka rekomendacji. Oszukałaś nas. być Nie odpuścimy jej. Nie mam Do pan. Helga? Elga, przepraszam. Nie mój problem. Myślałam, że się dogadamy. Ciekawe, czy zauważy podmiotem. Czy jest w owce? Nie chcę dzwonić na policję. Możesz śmiało spróbować. Zastanów się. Wasz przystojny jak nieźle mnie daje Co one Czekają, mają nadzieję, że się dogadamy. Szkoda czasu nie zmieni zdania. Szybko. Przebiegłem od razu. Ta kontuzja musiała być chwilowa. Mówisz, że tego nie sprzedałam, wygląda identycznie. Dlaczego tamten nagle zaczął góryć? Taka karma. Kradzież. Zanieniłyście się. Udowodniły. Nie pójdzie im to na O co chodzi? Oszukano nas. Tak było sprawiedliwie. Właśnie. Ciebie oszukano i co? Doping to co innego. Dlaczego? Chciałeś, żebym wzięła udział w przekupstwie i kłamała. To jest ważniejsze, wywar. Dla ciebie kupiłem Ani i zrezygnowałem z pracy. Dlaczego nie walczysz o nas? Przywiozłem katalogi. I wszystko Świetnie. Wszystko w porządku? Tam. Chociaż kiepsko się czuję. Od czego? Nie wiem, ale to nic. Może pocałuję. Gdzie boli? Tu. I tu. Dość. Mam robotę. Zadzwonię później. Rozumiem aluzję. Ja. Niech nie będzie czerwona. Proszę. Nadal pracujesz? Chcę odzyskać odrobinę. Yeah. Ja W Europie mam poparcie. Nikt nie myśli, że jestem winna. To dobrze. Misha mówi, że się uda. Trzymam w dziurach. Niedługo olimpiada. Tylko dzięki nie mogę liczyć na złoty medal. Na razie. Mamy towarzystwo. Klacz jest gotowa. Zobaczymy. Wspaniale. Jest podobna. Poczekaj na prawidłową przeszkodę. Jesteś pewna? Tak. Ostrożnie. Skoczymy. Teraz dużo. Wiedziałem, że się uda. To dopiero początek, ale jest nadzieja. Odkąd przestałam startować, no, no, w sobie, że nie muszę. Robić. Teraz znowu zrozumiałam. Że nie Kocham rywalizację. I chyba jestem gotowa zrealizować Twój plan i walczyć. Że było mi ciężar, nic podobnego. Wiesz, co jest gorsze od samotności? Odczuwanie litości. Wypadł, że tak to wyglądało. Jednak nie żal, był Ja też mam drugie życie. Ja i Alex jeździmy na mapa. On mi się każe wypchać. I nie muszę robić piwa, bo pijemy jego piwo. Pomyślałem, że ten jakoś się pożegnamy. To głupie, bo piwo jest bad, beznadziejne. Przepraszam. Podniosę to. niech. No, było miłe. Dziękuję. W sobotę nastawimy kolejne? Nie pozwolę, żebyś sam wysadził ten